Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według Świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus modlił się na osobności, a byli z Nim uczniowie, zwrócił się do nich z zapytaniem: za kogo uważają mnie tłumy? Oni odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni mówią, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Piotr odpowiedział: za Mesjasza Bożego. Wtedy surowo im przykazał i napominał ich, żeby nikomu o tym nie mówili. I dodał: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ważne pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? Warto sobie to pytanie stawiać, kiedy przychodzimy do Chrystusa, aby Go słuchać, aby się do Niego modlić. Kim dla mnie jest Jezus Chrystus? Kiedyś w szkole średniej zadałem to pytanie, żeby na początku roku szkolnego uczniowie szkoły średniej napisali takie wypracowanie: kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Jeden z uczniów napisał: Jezus Chrystus dla mnie jest idolem, ponieważ podobnie jak ja nosił długie włosy, a poza tym on w ogóle nie istniał. To jest wymyślona postać, tak jak różne postacie książek beletrystycznych. Oczywiście to jest nieprawda. Jezus Chrystus to postać historyczna. Żył konkretnie 2000 lat temu mieszkał w Palestynie. I to dzisiejsze wydarzenie święty Mateusz w 16 rozdziale jakby wyjaśnia, jakby dodaje do świętego Łukasza, że to było na pograniczu już Palestyny i świata pogańskiego. Cezarea Filipowa, miasto wybudowane na cześć Cezara, a w tym mieście w zasadzie wszystkie świątynie pogańskie. Święty Mateusz podaje miejsce, gdzie była skała. Skała od tego słowa Petros, Petra znaczy skała, słowo Petros, Piotr otrzymał imię. Szymon znaczy słuchający, a Petros to taki twardy, jakby fundament, opoka. Na tej opoce Pan Jezus buduje Kościół. Ale co to była za skała? Tam temu bożkowi o imieniu Pan, który był bożkiem bardzo takim jurnym, takim, który domagał się różnych ofiar, szczególnie z dzieci. Tam do tej otchłani nazywanej Bramy Piekieł, do takiej jakby wody, która pochłaniała wszystko, co było wrzucane w tę skałę, takiej szczelinie skalnej, wrzucano dzieci. I dzieci były ofiarowywane dla tego bożka. Pan Bóg, jakbyśmy popatrzyli na Stary Testament, najbardziej był poruszony wtedy, kiedy dzieci były składane bożkom, demonom w ofierze. Niedaleko Jerozolimy była taka dolina Gehenna, gdzie bożkowi, demonowi, Molochowi składano w ofierze dzieci. To była przestrzeń pogańska. I dzisiaj możemy powiedzieć, że Kościół, który jest zbudowany na wierze Piotra, dzisiaj znowu musi się zmagać z bramami piekieł. Musi się zmagać ze światem pogańskim, ze światem, który uważa Pana Jezusa za jakąś postać nierealną, jakąś może nawet historyczną, ale taką nie dzisiejszą. Pamiętam, kiedyś spotkałem chłopaka, który trzymał na placu Zygmunta, na placu Zamkowym przy kolumnie Zygmunta, trzymał taki folder i tam na tym folderze, na tej broszurze była twarz Pana Jezusa. Więc przyszedłem, byłem w sutannie, zapytałem go, kim dla ciebie jest Jezus Chrystus? Wtedy odpowiedział, no Pan Jezus to jest taki guru, który uczył jak 2000 lat temu, właśnie miał swoich uczniów i uczył, jak mądrze żyć. Ja też mam takiego guru, który mnie uczy, jak mądrze żyć.
Okazało się, że to był wyznawca takiej sekty pseudo-chrześcijańskiej, hinduistycznej o zabarwieniu chrześcijańskim, misja Chaitani. Ludzie gubią się. Pytałem się, dlaczego zostałeś wyznawcą tejże organizacji? A on odpowiedział, no kiedyś byłem katolikiem, byłem ministrantem, chodziłem co niedzielę na msze święte i prosiłem o różne rzeczy. Prosiłem o to, o tamto, o jeszcze coś prosiłem i potem patrzyłem, no nie ma tego. Modlę się i nie ma, modlę się i nie ma. To widocznie nie ma tego dawcy. I przestałem chodzić do kościoła, modlić się. I mój guru, którego spotkałem, powiedział, a co ty sobie myślisz, Bóg to jest sklep? Idziesz do sklepu, za pomocą modlitwy płacisz i dostajesz różne towary? Nie, Pan Bóg jest Ojcem. On cię bardzo kocha i daje ci to, co jest najlepsze dla ciebie. I to jest prawda. Można by powiedzieć, zachwycił się taką przynętą, prawdą, ale w tej prawdzie był ukryty haczyk. Tym haczykiem było to, że Pan Jezus nie jest Bogiem. On mnie nie zbawia. Kto mnie zbawia według tej misji Chaitani? Hari Krishna, Krishna. Krishna, który jest tak naprawdę demonem. To jest oszustwo. I żyjemy w świecie różnych oszustw. I można powiedzieć, że herezje, które wdzierają się w różne sposoby myślenia, patrzenia na Chrystusa, one muszą być ciągle identyfikowane, korygowane i uzdrawiane. Bo jeżeli będziemy w takiej sytuacji nieświadomości, będzie łatwo nas oszukać. Prawda potrzebuje głoszenia po to, żeby wyszła na jaw. Bo jeżeli prawdy nie będziemy głosić, to wyjdzie na jaw półprawdy. Coś, co jest bardzo podobne do prawdy, ale prawdą nie jest. Przebiegłość złego ducha polega na tym, że upadabnia się do czegoś, co jest prawdą. Czytamy w Piśmie Świętym, że przychodzi pod pozorem anioła światłości. Dlatego trzeba badać duchy. I takim znakiem prawdziwości, autentyczności przekazu będzie zawsze krzyż. Dzisiaj słyszymy, że Pan Jezus nie pozwala im głosić, że jest Mesjaszem, dlatego że nawet to słowo Mesjasz byłoby źle odebrane. Izraelici wyobrażali sobie pod tym słowem kogoś, kto będzie zwykłym człowiekiem, może nawet niezwykłym, bo jakimś bohaterem, ale stanie na czele powstania zbrojnego i wypędzi tych strasznych okupantów Rzymian i naród wybrany będzie wolny.
Że będzie królem. Zresztą Pana Jezusa chcieli obwołać królem, kiedy rozmnożył chleb. Ale Pan Jezus nie chce być zredukowany tylko i wyłącznie do jednego narodu i tylko wyłącznie do jakiegoś powstania przeciwko okupantom. Nie chce być zredukowany do człowieka, bo jest kimś innym, niż byśmy sobie wyobrażali. Nawet apostołowie sobie nie do końca wyobrażali, kim tak naprawdę Pan Jezus jest. Powoli do nich dochodziło, że jest Bogiem. Nawet z nimi się nie modlił. Zawsze modlił się na osobności, ponieważ inaczej brzmi Ojciec mój i Ojciec wasz. Prosili Go, naucz nas modlić się. Jak chcecie się modlić, to módlcie się Ojcze nasz. Ale nigdy z nimi nie powiedział Ojcze nasz, ponieważ Pan Jezus jest Synem jednorodzonym Boga Ojca. To jest inna relacja, to jest Bóg. Ta tajemnica wiary powoli docierała do uczniów i też w jakiś sposób musiała być oczyszczana z różnych herezji w Kościele. I kiedy dzisiaj zbliżamy się do samego Boga ukrytego w Najświętszym Sakramencie, to uświadamiamy sobie, że odkrywanie prawdy pozwala nam też osiągać cel. Kardynał Robert Sarah mówił, że wśród różnych propozycji chrześcijańskich trzeba zawsze patrzeć, czy tam jest krzyż, czy tam jest prawdziwa ofiara Jezusa Chrystusa na krzyżu w Eucharystii, czy tam jest właśnie ta moc, która została przekazana przez Chrystusa apostołom i ona trwa przez nieprzerwaną ciągłość święceń biskupich. I wreszcie, czy tam jest Maryja? Czy tam Maryja, bo ona wie najlepiej, kto jest prawdziwym Jezusem, jej synem, a kto nie jest. Dlatego ona nam pomaga w rozpoznaniu prawdziwego Chrystusa. Jeżeli zabraknie w tym przepowiadaniu czy krzyża, czy Eucharystii, czy Maryi, to trzeba by się zastanowić, czy rzeczywiście tam jest prawdziwy Chrystus, czy może jakieś tylko wyobrażenie o Chrystusie. Jesteśmy w czasach, kiedy doświadczamy różnych parodii, czegoś, co jest na niby, tak jak na różnych paradach, czy parodia Bożego Ciała, czy parodia Mszy Świętej, czy jakaś Matka Boża tęczowa, tęczowska. Szatan jest właśnie tym, który przedrzeźnia. Sataniści, jak chcą odprawić czarną mszę świętą, to robią wszystko dokładnie odwrotnie. Od końca do początku. Świece zamiast białe są czarne, zamiast palić się do góry, to do dołu. Wszystko na odwrót, tak żeby przedrzeźnić, wyśmiać.
Dzisiaj jesteśmy powołani do tego, żeby jeszcze raz stanąć po stronie Chrystusa i wziąć ten codzienny krzyż. Krzyż to jest też znak sprzeciwu. Chrystus był prześladowany, sprzeciwiano się Mu. I Pan Jezus nie obiecuje nam komfortu. Papież Benedykt XVI napisał, że nie chciejmy z Chrystusem komfortu tutaj na tym życiu, w tym życiu, w tym świecie, ale chciejmy wielkiego życia, wielkości. Krzyż prowadzi nas do nieba, do bycia dzieckiem Boga. Siostry Franciszkanki Służebnice Krzyża pozdrawiają się właśnie tym pozdrowieniem przez krzyż do nieba. Kiedy tam 2 lata mieszkałem na Piwnej, to kiedy nawet włączałem taki przycisk, żeby wejść do tego klasztoru, naciskałem na domofon, to słyszałem taki sygnał i mówiłem przez krzyż, a tam siostra, otwierając mi drzwi, mówiła do nieba, proszę. I rzeczywiście dzisiaj Pan Jezus zaprasza nas, żebyśmy pomyśleli, co jest dzisiejszym naszym codziennym krzyżem. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tutaj to słowo i niech mnie naśladuje może być też użyte jako słowo to znaczy. Moglibyśmy przeczytać to jeszcze raz. Jeśli kto chce iść za mną, niech weźmie, niech się zaprze samego siebie, niech co dnia bierze swój krzyż, to znaczy niech mnie naśladuje. Więc jeżeli chcemy odkryć, co Bóg ode mnie chce, to zadawajmy sobie pytanie nie tylko kim dla mnie jest Jezus Chrystus, ale co na moim miejscu zrobiłby Chrystus, co ode mnie chciałby Chrystus, żebym to czynił, jakiego wyboru dokonał, do czego mam przylgnąć nasze serce. I często tak jest, że po grzechu pierworodnym nasze serce ucieka do tego, co nie podoba się Bogu. I potrzebujemy takiego ciągłego korygowania. To po grecku nazywa się metanoia. Tłumaczymy to na język polski nawróceniem, ale metanoia dosłownie znaczy zmiana mentalności. Nam się narzuca grzech. W naszej mentalności jest pragnienie często jakichś złych myśli, złych wyborów. Często spontanicznie nie wybieramy to, co Bogu się podoba. Natomiast zmiana mentalności polega na tym, że ja oddaję swoje myśli Panu Bogu i przyjmuję Słowo Boże na miejsce swoich własnych myśli.
Pan Bóg często zarzucał nam, że myśli wasze nie są myślami moimi, drogi wasze nie są drogami moimi. Właśnie chodzi o to, żeby wejść na drogę Chrystusa, naśladować Go, czyli wejść w Jego ślady, żeby Jego myśli, Jego pragnienia były w naszych sercach. W tym miesiącu czerwcu szczególnie patrzymy na serce Pana Jezusa, przebite z miłości dla nas. Pan Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy obciążeni, utrudzeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Amen.